To było do przewidzenia. Chelsea pożegnała się z Ligą Mistrzów, odpadła w dwumeczu z Realem Madryt, była zespołem gorszym i tylko niepoprawny optymista może powiedzieć, że gdyby wykorzystała swoje sytuacje, a gdyby to, a gdyby śmo, nie ma gdybania w piłce nożnej. Po prostu awansował zespół lepszy, a odpadł gorszy. Piłka nożna nie polega na gdybaniu, polega na wygrywaniu meczów. I dzisiaj w półfinale Champions League jest Real Madryt, a Chelsea jest w lesie. Szczerze mówiąc, to dziwny moment w najnowszej historii The Blues. Taki moment, w którym na miejscu kibiców tego klubu zacząłbym się naprawdę martwić. W poprzedni weekend Chelsea przegrała mecz ligowy z Brighton. Ktoś powie, to nie jest zaskoczenie, bo Brighton Roberto De Zerbiego gra w tym sezonie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mecz odbywał się na Stamford Bridge i kibice coraz głośniej zaczęli dawać do zrozumienia właścicielowi Toddowi Boehly'emu, że nie podoba im się to, co oglądają. Zresztą tak się składa, że Toddowi Boehly'emu też to się nie podoba. I akurat w zasadzie to jedyna rzecz, w której są zgodne te dwie strony. Bo musiał wysłuchać kilku cierpkich słów Todd Boehly od fanów, a później piłkarze i trener w szatni musieli słuchać tego samego od Todda Boehly'ego.
This is the worst.
Przypomnę tylko, tak delikatnie, że Chelsea jest dzisiaj na dobrym kursie, chociaż na dobrym kursie to jest pewnie kiepskie określenie, na kursie do tego, żeby zakończyć ten sezon w drugiej dziesiątce tabeli Premier League od lat 90., od połowy lat 90. Taka sytuacja drużynie ze Stamford Bridge się nie przytrafiła. Ten najgorszy sezon w obecnym stuleciu to miejsce 10. w kampanii 2015-2016. Zdarzyła się Chelsea rzecz najgorsza, bo kibice już absolutnie w nic nie wierzą. Oni już nawet nie mają żadnych oczekiwań wobec piłkarzy, patrzą na to wszystko jak na jakąś dziwną farsę, jakby trwali w koszmarze, z którego nikt nie jest w stanie ich wybudzić. No bo przecież przez ostatnie lata przyzwyczaili się do zupełnie innych standardów. Zresztą nie tylko oni, myślę, że wszyscy, także postronni obserwatorzy Premier League, uznali Chelsea za klub, który jest potęgą. Klub, który niedawno sięgnął po Ligę Mistrzów, pokonując w finale tej Ligi Mistrzów Manchester City, to jeszcze za kadencji Thomasa Tuchela. Natomiast jaką drużyną, jakim klubem dzisiaj jest Chelsea? Ano takim, że właśnie może przyjechać Brighton, który jest w dobrej dyspozycji i spokojnie sobie postrzelać i wygrać. Gdzieś nawet widziałem takiego mema, to chyba nawet nie był mem, tylko wypowiedź jednego z kibiców rzucona do jakiegoś większego medium. A brzmiała ona tak. Nie mamy wobec was żadnych wymagań, ale sorry, 11. miejsce to jest lekka przesada. Eksperyment z Grahamem Potterem się nie powiódł, to już dobrze wiemy. W innym przypadku nie byłoby na jego miejsce zatrudnionego Franka Lamparda. Ale faktem jest, że Chelsea w ostatnich tygodniach, miesiącach konsekwentnie pracuje na miano pokracznej figury. Z bogatym właścicielem, z mnóstwem nowych piłkarzy, nowych twarzy, z zawodnikami, którzy, takie odnoszę wrażenie, nie są w stanie złapać ze sobą jakiejś nici porozumienia, wspólnego języka w szatni. O tej szatni to jeszcze dzisiaj trochę powiem.
No, God!
Jednocześnie mamy bardzo dziwną opcję. Klub zatrudnił trenera tymczasowego, jakim jest wspomniany Lampard. Rozmawia w tym samym czasie z innymi kandydatami, którzy już nie będą tymczasowymi trenerami, to znaczy oni jeszcze nie wiedzą, ale będą. Julian Nagelsmann to jedna kandydatura, Luis Enrique to druga. Pojawiają się różne nazwiska na tej giełdzie, trwają spekulacje, kto jest teraz bliżej, kto jest dalej. Ale szczerze mówiąc, na miejscu każdego z nich, obserwując to, co się dzieje na Stamford Bridge, bardzo poważnie bym się zastanowił. Chelsea z poprzedniego sezonu i Chelsea z tego sezonu to są dwie zupełnie różne Chelsea. I jeśli weźmiemy sobie ten sam etap rozgrywek, to aż 23 punkty mniej zdobyli zawodnicy The Blues. Mnóstwo goli strzelonych mniej, 35. Dużo więcej porażek, bo aż o 8 porażek więcej niż na tym samym etapie poprzedniej kampanii. Widać, że słowo regres nabrało na Stamford Bridge zupełnie nowego znaczenia i wymiaru. W rywalizacji z mocniejszymi przeciwnikami Chelsea wypada bardzo blado. Wyobraźcie sobie, że w tym sezonie ligowym The Blues wygrali tylko jedno spotkanie z zespołem, który obecnie znajduje się w top 10. To spotkanie miało miejsce w październiku 2022 roku. Rywalem Chelsea była wtedy Aston Villa. The Blues wygrali co prawda 2-0, ale z gry wcale nie byli lepszym zespołem. Nie wyglądało to wcale jakoś przekonująco. Aston Villa oddała wtedy na bramkę Chelsea aż 18 strzałów. Chelsea zdradzała symptomy tego, że dzieje się coś źle, nie od wczoraj, nie tydzień wstecz, nie miesiąc wstecz. Dzieje się to właściwie od momentu przyjścia Todda Boehly'ego. Kiedy Frank Lampard zostawał menedżerem Chelsea, tymczasowym, bo to było wiadomo od początku, tylko częściowo zrozumiałem ruch Todda Boehly'ego. Tak sobie to próbowałem jakoś rozkminić i wyszło mi coś takiego, co tutaj jest w moich notatkach. Czyli wycofujemy się z długofalowej wizji rozwoju, jaką mieliśmy, ściągając Pottera z Brighton, że to młody, wciąż zdolny, rozwojowy angielski menedżer, który tak fajnie rozwinął projekt Brighton, to dlaczego tego samego ma nie zrobić w Londynie? No ciekawe dlaczego. Może dlatego, że jest troszeczkę większa presja, są troszeczkę większe wymagania, jest troszeczkę więcej kibiców, nie tylko w Londynie, ale oni są rozsiani po całym świecie. Tego Todd Boehly w swoim biznesie pod uwagę nie wziął. Ale okazało się, że to nie działa i trzeba się z tej wizji wycofać. Nie możemy mieć do końca o to pretensji. Właściciel zawsze może zrobić to, co mu się podoba. Umówmy się, Roman Abramowicz też zwalniał menedżerów, wypłacał im gigantyczne odprawy, też podejmował pewnego rodzaju decyzje pod wpływem impulsu, o tym też chciałem jeszcze dzisiaj powiedzieć, ale skupiając się na tym planie gdzieś tam nakreślonym przez Todda Boehly'ego. Nie szukamy kogoś tu i teraz, kto będzie tym menedżerem na stałe, na dłużej, kimś takim, kim miał być Potter, ale nie został, więc ten Frank Lampard jest ok, on jest tymczasowy, on to weźmie, zadzwonimy do niego, on ma ten klub w sercu, on go kocha, on jest tutaj legendą, on nam to do końca sezonu dowiezie. Taki był plan.
It's a beautiful morning at Dunder Mifflin, as I like to call it, Great Bratton. Keep it running.
Lampard poza tym to weźmie, no bo co ma innego do roboty. Uspokoi nastroje na trybunach, no bo jest legendą, kibice go szanują i tak już, jak wspomniałem wcześniej, niczego ciekawego w tym sezonie nie oczekują. No i ostatni punkt, taki <laughs> bardzo smutny dla kibiców Chelsea, bardziej już się tego nie da schrzanić. Oczywiście kibice nie byliby sobą, gdyby im się w głowach od razu nie odpaliły jakieś szaleńcze plany i wizje, bo pojawiły się momentalnie nawiązania do przeszłości. A pamiętacie, jak Roberto Di Matteo przejął Chelsea i gdzie on z nią zaszedł i przecież grali w finale Ligi Mistrzów i wygrali z Bayernem i teraz gramy z Realem, ależ to jest symbolika, tak? Będzie powtórka, a tu... No i powtórki z rozrywki nie było, dalej gra Real, Chelsea może skupić się na lidze, ale co to za skupienie, bo na czym się mają niby skupić? Na tym, żeby się skończył sezon, to nie trzeba się jakoś szczególnie koncentrować. Todd Boehly ma problem, przychodzi do szatni, przelewa swoje frustracje, no bo w pewnym momencie ten uśmiechnięty Amerykanin, który cały czas mówił okej, okej, alright, wszystko będzie okej, nie martwcie się, ja tutaj wszystko poukładam. Ten Amerykanin też stracił rezon i widać, że stał się coraz bardziej podenerwowany. I ten Amerykanin przychodzi do szatni i mówi do tych piłkarzy: panowie, ja tu mam bardzo dużo kasy. Wpompowałem ją w ten klub, kupiłem was, a wy nic nie robicie. Dlaczego to nie działa? Zadaje trudne pytania. A piłkarze to są też cwane gapy i potrafią się bronić przed takimi zarzutami. I bardzo dobrze to robią, zwłaszcza kiedy mają więcej doświadczenia w futbolu niż Todd Boehly, a to, umówmy się, nie jest trudne.
I właśnie takim doświadczonym piłkarzem jest Thiago Silva, który odpalił się po meczu z Realem Madryt i stwierdził, że trochę podzieli się z kibicami swoimi przemyśleniami. Otóż Thiago Silva powiedział, tak mniej więcej oddając jego słowa, że nie tylko piłkarze ponoszą odpowiedzialność i nie tylko menedżerowie ponoszą odpowiedzialność. Zasugerował dość jasno doświadczony piłkarz Chelsea, że odpowiedzialność ponoszą także właściciele. I ten cytat jest chyba najsensowniejszy. Najlepiej oddaje stan ducha w szatni Chelsea. W szatni, tak. Szatnia jest tutaj dość ważna. Musieliśmy powiększyć szatnię, bo nie była przystosowana do tak wielkiej kadry. Wzruszył ramionami Thiago Silva. Zatem są na tym samym okręcie. Może właściciel czy właściciele płyną w trochę lepszej kajucie niż reszta, ale nie da się trzymać sterów i kręcić nimi w różnych kierunkach w tym samym czasie. To jest niemożliwe. To wszystko musi działać jak system naczyń połączonych. To, że Todd Boehly zejdzie do szatni, kogoś zruga i powie, że oczekiwał od niego więcej, tak naprawdę niewiele zmieni, bo czy to się przełoży na wynik następnego spotkania? Szczerze mówiąc, nie sądzę. Gdy jesteś obecnym zawodnikiem klubu, no to jeszcze powiedzmy, że musisz gryźć się troszeczkę w język. Ale dużo łatwiej masz, kiedy jesteś byłym zawodnikiem klubu, a jeszcze łatwiej masz, kiedy jesteś legendą tego klubu. Jak na przykład Didier Drogba. No i ten Didier Drogba mówi tak. Nie poznaję mojego klubu. Powinni wrócić do podstawowych wartości. Akurat druga część tego zdania trochę mnie bawi, bo co to znaczy wrócić do podstawowych wartości? Podstawowe wartości, nie będąc jakoś szczególnie złośliwym, akurat zostały zachowane, bo podstawowe wartości za kadencji Abramowicza i podstawowe wartości za kadencji Todda Boehly'ego są podobne. Chodzi oczywiście o wydawanie wielkich pieniędzy i kupowanie jak najlepszych piłkarzy. Ale, ale, ale. Wiem też, o co chodzi Drogbie, bo różnica jest kolosalna w jednym aspekcie. Wydaje mi się, że Roman Abramowicz dużo lepiej czuł piłkę niż Todd Boehly. Ta różnica jest jednak kluczowa, ponieważ rozmawiamy o piłce. Zatem ktoś złośliwy może powiedzieć, że tą wartością nadrzędną jest wydawanie pieniędzy, ale ktoś rozsądny może odpowiedzieć, to weźmy dwóch bogatych ludzi, postawmy ich obok siebie. Albo, żeby lepiej to zobrazować, niech będą sąsiadami. Załóżmy, że mają domy obok siebie. Jeden będzie miał w domu sztukę wysokich lotów, zatrudni najlepszego architekta wnętrz, będzie miał piękny ogród, a drugi będzie miał tyle samo pieniędzy, nakupi do tego domu kiczu, nie będzie się w ogóle to ze sobą łączyć, nie będzie się dało na to patrzeć, kiedy do tego domu wejdziesz. Ale powie, jestem bogaty, widzisz tą rzeźbę, kosztowała 100 tysięcy funtów, widzisz ten samochód, kosztował tyle. I tak dalej, i tak dalej. Więc nie ma to znaczenia, czy masz pieniądze, tylko czy umiesz je rozsądnie wydawać. Todd Boehly, myślę, że już nam to udowodnił, że nie potrafi.
I declare bankruptcy!
Ten cały absurdalny ciąg zdarzeń zapoczątkowało zwolnienie Thomasa Tuchela. Thomas Tuchel był moim zdaniem bardzo dobrym trenerem i wydawało mi się, że to on właśnie powinien mieć wizję zbudowania Chelsea na lata. Todd Boehly go zwolnił, ok, miał do tego prawo, kupił klub, nowe rozdanie, tabula rasa, zaczynamy wszystko od zera. Zatrudnił Grahama Pottera. Graham Potter prowadził zespół w 31 meczach. Jeszcze nigdy nikt w historii, żaden menedżer taki stały, nie licząc tymczasowych, nie prowadził zespołu w tak niewielkiej liczbie spotkań. W erze Premier League pracę na Stamford Bridge straciło już 15 menedżerów, to jest oczywiście najwyższa liczba i widać, że Todd Boehly celuje w takie rekordy, w które woleliby nie celować kibice. 2023 rok jest fatalny dla Chelsea, zarówno tej prowadzonej wcześniej przez Grahama Pottera, jak i teraz przez Franka Lamparda. To jest 15 meczów i z nich wyciśniętych zaledwie 16 punktów. Jak bardzo źle dzieje się na Stamford Bridge, niech najlepiej świadczy fakt, że lepiej jest na Selhurst Park, gdzie przyszedł Roy Hodgson, trener, z którego trochę się podśmiewano, że to już staruszek, że powinien siedzieć w domu na emeryturze pod kocem, a nie wracać na stare śmieci do swojego klubu ukochanego, do Crystal Palace, a tymczasem Roy Hodgson przyszedł i okazuje się, że jest lepszy niż Frank Lampard. Frank Lampard na dzień dobry dostał w czapkę w 4 kolejnych meczach. Żaden trener nie miał takiej fatalnej serii w 118-letniej historii Chelsea, by przyszedł do klubu i 4 kolejne mecze przegrał. Oczywiście dla Lamparda to jest drugie wejście do Chelsea, ale chodzi mi o początek pracy danego menedżera. Nikt w historii nie skompromitował się tak jak Frank Lampard. Widać, że tutaj nie ma żadnego pomysłu, nie ma żadnej chemii i nie ma też takiej sytuacji, w której ktoś może powiedzieć, Lampard tę szatnię opanował i pobudził. Chelsea jest dramatyczna w ofensywie. Od kiedy pracę stracił Thomas Tuchel, 25 meczów ligowych zagrali The Blues i zdobyli zaledwie 22 bramki. W całym tym sezonie Premier League Chelsea nie zdobyła bramki już w 12 spotkaniach. Jeśli chodzi o ostatnie mecze, te pod wodzą Franka Lamparda, może nie najgorzej wyglądało to w ofensywie, ale dramatycznie wygląda to, jeśli chodzi o skuteczność, bo Chelsea oddała blisko 60 strzałów i strzeliła tylko jednego gola w meczu z Brighton. O spotkaniu z Realem Madryt nie wspominam, bo tak jak mówiłem na wstępie, ten dwumecz w Champions League został przegrany. Było widać dużo większą jakość gry, kulturę po stronie królewskich. Ja patrząc na oba te mecze nie miałem ani sekundy takiego cienia wątpliwości, może poza pierwszymi 10 minutami w Madrycie, że Chelsea jest w stanie Realowi coś zrobić.
If you beat us, you're fired. That's a joke.
Na domiar złego Chelsea straciła moc, swój główny atut, jakim było własne boisko, bo Chelsea na Stamford Bridge czuła się bardzo dobrze w Premier League. Pamiętamy oczywiście tę niesamowitą serię za kadencji Jose Mourinho, kilkadziesiąt meczów bez porażki na własnym stadionie. Dzisiaj każdy może przyjechać na Stamford Bridge i wygrać. Nikt nie boi się Chelsea na jej boisku. I to, myślę, też jest smutne dla kibiców, bo oni z tych domowych meczów zawsze chcieliby wychodzić uśmiechnięci, zadowoleni z przebiegu spotkania, no i ze zwycięstw. Ostatnio żywym dowodem tego był mecz przeciwko Brighton and Hove Albion. Piłkarze De Zerbiego przyjechali, oddali 26 strzałów, czegoś takiego nie było, od kiedy Opta zlicza te wszystkie statystyki, z czego 10 celnych i jeszcze zgarnęli 3 punkty. I myślę sobie, że tutaj też tkwi pewnego rodzaju problem. Ten problem jest w głowach. Piłkarze Chelsea, nawet wsparci przez swoich kibiców, nie potrafią tego wykorzystać, ale tego wsparcia niestety przy takim graniu będą dostawać coraz mniej. Didier Drogba ma rację. Trudno w Chelsea dostrzec dawny klub, ten klub, w którym on występował, bo Roman Abramowicz wszystko robił z takim impulsem, ale też mam wrażenie z wielkim serduchem. I nawet kiedy zwalniał menedżerów, to na koniec, gdzieś tam za rok, dwa, jego decyzje okazywały się trafione. W tym chaosie była pewnego rodzaju metoda, a trofea, puchary stawały się kolejnym dniem w biurze. Natomiast Todd Boehly jest dzisiaj w matni. Widać, że on tego biznesu kompletnie nie czuje i kompletnie nie rozumie. I co gorsza, obawiam się, że może już nie zrozumieć.
People say I am the best boss.
Mieliśmy więc najpierw fazę spokoju, na zasadzie spokojnie, ja wiem, co robię, to wszystko zaraz zadziała. A teraz mamy fazę złości. Dlaczego to nie działa? Wydałem tyle pieniędzy. Trochę Todd Boehly zachowuje się jak małe dziecko, które nie rozumie, jak funkcjonuje świat dorosłych. W tym przypadku jest to świat piłki. Możesz kupić i 100 piłkarzy, ale oni zawsze potrzebują liderów. I nie mam na myśli tylko menedżera i tej jego roli do wypełnienia w takim aspekcie. Mam na myśli przede wszystkim liderów na boisku, liderów, którzy pociągną drużynę w trudnych momentach do walki. Takich postaci, szczerze, w Chelsea dzisiaj nie widzę. Wielkie drużyny w historii Premier League przywodzą na myśl także wielkich liderów. Weźmy taki Arsenal i Patrick Vieira, który toczył boje z Royem Keanem, kolejna wielka postać. Wcześniej w Manchesterze United niesamowity Eric Cantona, Chelsea, John Terry i Frank Lampard. To były charyzmatyczne postaci, to byli ludzie, którzy w momencie jakiegokolwiek boiskowego niepowodzenia przejmowali kontrolę nad tym zespołem i wiedzieli, że menedżer jest gdzieś tam za linią boczną, ale to oni muszą wykonać robotę. Mało tego, ten menedżer wiedział, że jak się wszystko sypie, to może na nich liczyć. Dzisiaj nie ma takich systemów, nie ma takich układów w Chelsea i to jest też bardzo niepokojące. I przyznam wam szczerze, że nie rozumiem Franka Lamparda, dlatego że z jednej strony kumam, że on chciał wrócić na karuzelę trenerską, że chciał znowu przypomnieć o swoim nazwisku, że on jest przede wszystkim trenerem.
mimo że nie poszło mu w Evertonie i ogólnie ta jego kariera skręciła gdzieś na manowce. Ale z drugiej strony, czy naprawdę chciał i musiał wrócić do takiej Chelsea? Po pierwsze, to naprawdę było duże ryzyko. Po drugie, Everton go poranił, o czym już wspomniałem. Po trzecie, wrócił do miejsca jednak, w którym, co tutaj dużo kryć, kopnięto go w tyłek. W największym skrócie możemy to podsumować tak. Zgodził się na bycie marionetką w rękach faceta, który o futbolu nie ma pojęcia, który kiedy zobaczył, że Arsenal interesuje się Mudrykiem, to stwierdził, że on tego Mudryka kupi. Problem polega na tym, że prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, bo nigdy się o tym nie przekonamy, a bardzo chciałbym, żeby istniała taka alternatywna rzeczywistość, w której moglibyśmy to sprawdzić. Mikel Arteta miał plan na Mudryka i wiecie co? Wydaje mi się, że dzisiaj byłbym w stanie postawić dużo na to, że Mudryk w Arsenalu grałby lepiej niż w Chelsea. Stałoby się tak dlatego, że Mikel Arteta obserwował tego chłopaka bardzo długo, nie chciał go nikomu sprzątnąć sprzed nosa, chciał po prostu jego jako piłkarza, bo miał na niego plan, a Todd Boehly miał na niego kasę. Jeśli zatem charyzmy nie ma właściciel, bo kasa nie zawsze oznacza charyzmę, zwłaszcza wśród bogatych ludzi, piłkarze są bogaci. Jeśli charyzmy nie ma trener, bo prawda jest taka, że jako menedżer Frank Lampard nie ma charyzmy, miał ją jako piłkarz na boisku. Jeśli charyzmy nie mają piłkarze i nie potrafią wśród siebie samych znaleźć dwóch, trzech, a może nawet jednego lidera, który ich pociągnie, to to na serio nie może się udać. U naszego partnera Canal Plus Online możecie obejrzeć wybrane mecze Premier League, szczegóły tej oferty w linku.